Siema, siema, ja jestem Maciek i zapraszam was na kolejny film. Tym razem coś zupełnie innego, gramy sobie w Lola. W samego Lola nie grałem już kilka lat, więc pomyślałem, że sobie spróbuję. Na dodatek troszeczkę koleżanka mnie namówiła, bo nie miała z kim grać zbytnio, więc pomyślałem, że z nią troszkę pogram. Gram na Westie. Zawsze grałem na Eastie. Ogólnie co do mojej gry w, w Lola, to ostatni raz grałem w sezonie trzecim, tak wiecie, na poważnie mniej więcej. <laughs> Co prawda później tam troszeczkę jeszcze sobie grałem, ale to było takie, że zagrałem dwa mecze i później nie grałem przez trzy lata. Więc y, można w sumie powiedzieć, że, że gówno wiem o LoLu. Y, sporo się też pozmieniało, doszły jakieś dziwne runy, których w ogóle nie ogarniam. <laughs> Plus jest taki, że mam dopiero piąty level, więc y, szósty level, więc tam zbytnio nie będę się tym przejmował. Zagrałem w sumie jakieś trzy mecze. <laughs> Dwa wygrałem, jeden przegrałem, jakimś, jakimś cudem udało mi się wygrać. <laughs> Ale ogólnie to nie spodziewajcie się jakichś mega tych yy, mega place'ów z mojej strony. Ogólnie kolejna rzecz, jaka będzie ciekawa, to to, że gram na nowym koncie, na, na Westie. Więc to będzie w sumie taka moja przygoda jakby od zera, nie? Od zera do, do zera. <laughs> Nie spodziewam się, że jakbym, żebym miał jakiegoś mega skilla w tym LoLu. No ale myślę, że ten, że będzie taka ciekawa odmiana od arenki, bo przyznam szczerze, że ciągle ta arenka, arenka i chciałbym coś, coś innego też spróbować. Yy, ogólnie to będzie taka seria na razie testowa. Yy, jeśli wam się spodoba, to będzie więcej odcinków, a jeśli nie, to po prostu coś innego wymyślę. Spróbuję się dostać na mida. Yy, ogólnie jeśli chodzi o farmienie yy, tych creepków, to nigdy dobrze mi nie szło, więc zawsze lubiłem takie postacie typu Malzahar czy Morgana, bo wiecie, tam użycie, użyjecie sobie jednego skilla i wszystko się samo farmi. <laughs> Więc troszeczkę szedłem na skróty i ten, grałem tymi takimi łatwymi postaciami do farmi, do, do, farmie, do farmienia. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Oczywiście Z. Zawsze, zawsze musi być jakiś, jakiś rak typu Z czy Yasuo, nie? Tego Akali. Jeśli się nie mylę, to Akali jakiegoś reworka dostała. Nic mi o tym nie wiadomo. Ogólnie dziwnie postacie wyglądają. Koleżanka mi powiedziała, że, że to jest przez to dziesięciolecie Lola. Ogólnie powiem wam, że tak... No tak dziwnie to wygląda, <laughs> te arty, ale całkiem spoko. Coś, coś, coś ciekawego dodali, nie? Dobra, w końcu gra się załadowała, nie wiem ile to trwało, chyba dziesięć minut. Co do samego buildu postaci, to ten. To nie pamiętam. Nie pamiętam, jak się skille kupowało. Czekajcie, bo ja nie widzę tego przez mikrofon. Nie pamiętam, <laughs> jak się itemy kupowało. <laughs> Doran to taka podstawa, więc, więc raczej ten. Ogólnie y, jeśli chodzi o ten y, build na Malzahara, to pamiętam, że zawsze się kupowało y, zawsze się kupowało tą rylajkę i tą maskę, przez to, że slow tam ten yy, większy damage dawał, nie? Coś w tym stylu. Come on, frajerze. Ciekawe, kogo będę, kogo będę miał na midzie. Rzućmy okiem. Yy, Akali chyba, nie? Tak mi się wydaje. Nie, Zeda, Boże, czemu jestem taki jakiś dziwny? <laughs> Widzicie, tak dawno... Ej, czemu ona tutaj chodzi? W T F. Co to za bot? O. <laughs> Dobra, idę, idę jednak na topa chyba, co? Aj. Świetnie się bawię. <laughs> To jest to, panie i panowie. Dobra, koleś zdecydowanie lepiej ode mnie gra. <laughs> Przynajmniej lepiej las hituje. O Boże, ta Anka, dlaczego? Dlaczego ty tu idziesz? <laughs> Idź stąd. Nie rób mi tego, please. Aj. Idź stąd. <laughs> Idź stąd. <laughs> Ja, masakra jak. <laughs> Tragedia normalnie. <laughs> O kurde, jakie place'y, panie. Zestunowała nawet. Ale ten Z też jest trochę głupi, bo on się napala na tą, tą. Co on robi? Głupek? Próbuję go ten. A, nie ma many. Jezus Maria, jestem tępy.
Look at this dude.
No cóż.
Really, nigga?
No cóż. Ciężko, ciężko.
何？お前はもう死んでいる。
<laughs> Ale mnie rozwalił teraz. O shit. To było w ogóle teraz. <laughs> Ludzie tutaj mają piękne place'y, nie? Normalnie coś pięknego. Uwielbiam ich.
O, i po nim.
Look at this dude.
Taki głupi. <laughs> Wiedziałem, że to zrobi, bo się tak do przodu pchał bardzo. To było takie oczywiste. <laughs> No cóż, <laughs> ktoś by się spodziewał. Może jakby tej Anki nie było, jakby był ktoś taki, wiecie, mniej więcej rozgarnięty, miał tam z trzy I Q, to by jakoś się udało. No ale cóż. <laughs> Dobra, tym razem sobie wziąłem ym, Illaoi. Oczywiście też nie umiem nią grać. <laughs> Mam na topie Pant- Panteona, więc nie wiem, czy wziąć pod niego to. Yy, czy... Gdzie jest ta tarcza? Jest, jest jeszcze tar- tarcza, jest. Czy to? Hmm. Wiecie co? Spróbuję to. Zobaczymy. Oczywiście jestem sceptycznie nastawiony. No ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Wezmę też to. I let's see. Przyczaję się w krzaczorach. O kurde. <laughs> To by było na tyle. O kurde. <laughs> No cóż. Chciałem tutaj postawić, a przypadkiem mi się wcisnęło. Nie wiem, co za debil to postawił tutaj. Dobra, jednak to nie siedzę. Mam dwóch na topie. Niezbyt, niezbyt ciekawie. Ale koleś ma skina. Próbuję jako tako chociaż. <laughs> Co to było? Oj, jaki koleś. Aj. Może się uda. Spróbuję go... O, troszeczkę zmarnowałem, no ale cóż. Jeszcze go zabiję, nie? O, i pięknie. No ale człowieku, zabiłeś mi ten, to mi nie kradnij, frajerze. O. Dobra, mogę się wrócić. <laughs> Jakoś się udało. Katastrofa.
Jeszcze go zabiję któraś macka, nie? A? <laughs> Dobra, idzie mi lepiej niż się spodziewałem. <laughs> Ale to też zasługa tego, że... że mi szybciej exp leci niż im. Nie wiem, czy całego Black Cleavera robić, czy ten. Nie, dobra, niech będzie tak. I później zrobię sobie... Mm, budki na, na resa, tak mi się wydaje, że to będzie spoko opcja. A, jaki błąd. O, to było dobre. Troszkę spieprzyłem, no ale cóż, moja wina. No ale kolego, weź mi nie zabieraj. Widzisz, że jestem sam na dwóch, też takie rzeczy mi robisz. Jakbym go ciepnął z ulti teraz, to pewnie bym go załatwił. Nie, manny. <laughs> Co to było teraz? O Boże, uwielbiam ludzi normalnie na tych niskich tych, to jest piękne. Miałem ten, użyłem heala, żeby przyspieszyć, nie? Tylko i wyłącznie dlatego.
Może ją macki zabiję, to by było piękne. Patrz. <laughs> Piękne. O kurde. <laughs> Holy shit. Nie mam many, kolego. Nie mam many. Ah. Don't do it. Nie miałem many. Czemu on atakuje, jak many nie mam? Mam takie szczęście, że strasznymi gówniakami oni są. Większymi ode mnie nawet. Więc nie jest tak źle. Ogólnie to nie miałem jeszcze ani razu okazji użyć ulti, więc... Uuu, spieprzyłem.
Really, nigga?
Świetne ulti. Nie wiem, czemu mi się ulti nie odpaliło. Czemu mi się ulti nie odpaliło, panie i panowie, wiecie może? Co się stanęło? <laughs> Ludzie się wyzywają oczywiście. O kurde. Ale to było nobstwo teraz. <laughs> Dobra, ewakuacja. Ona mi prawie w ogóle obrażeń nie zadaje. <laughs> Głupki. Dobra, może popchamy tą wieżę w końcu. Bo jako jedyna stoi. U przeciwników. O kurde, jaki damage, siedemset. To z tych run, nie? Te takie te. Pięknie. <laughs> Co to jest? O, już chyba po nim.
Pięknie, pięknie. Jakoś mi idzie w tym meczu. <laughs> Ale spodziewałem się, że będę feedował ostro. Bo miałem dwóch. No ale okazali się być troszeczkę nie na sto procent, więc... <laughs> Jakie place'y. Nie mam many. <laughs> To co oni tu robią, to to jest normalnie masakra jakaś. Idzie się pośmiać też troszkę. Masakra. Jest Black Cleave'a. Nie wiem co jeszcze, nie? Szczerze mówiąc. Dobra, tak jak mi sugerują, będę brał po prostu. Wiem, że te buildy są takie mocno średnie, ale... No, jak mówiłem, nie mam pojęcia o co kaman. <laughs> O, jeden na jednego Macfiej versus ten Pantheon. Wejdę w krzoki. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Easy, pojechany fez, miękko. <laughs> Co to było w ogóle? Dobra, nie jest źle.
A few moments later.
Dobra, tego nie planowałem. Fucking shit. O kurde. <laughs> Jakoś się udało. Ewakuacja. <laughs> O, masakra. O, fuck.
Surprise, mother.
Yeah. <laughs> Yeah, jakie to było żałosne teraz. Dobra, idę na topa. Bo ten Pantheon coś, coś frajer myśli, że coś tu zrobi. Coś mój frajerze. Twoje ciało należy do mnie. <laughs> Aj, to było boskie. <laughs> O, Kayn go zabije, dobra. O, fuck. To za place'y.
Really, nigga?
O kurde. Uuu, ale zultowałem tego klona. <laughs> Masakra.
Ja troszeczkę głupio robię teraz. Bo pewnie mnie zabiją. Nie ze mną takie numery, dziewczyno. Dobra, to teraz mogę się wrócić. <laughs> Na tego bota zobaczymy. O, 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 nikt, czer nikt czerwonego, nie ten. Okej. To se Maciek weźmie. Jak najbardziej jestem za. Pięknie, pięknie. Siema mała. I, i, i. Ale się fuksnęło. That fuks. <laughs> Po prostu se wleciała, nie?
Look at this dude.
Spieprzyłem. O kurde. Ewakuation. Tu jest chyba, nie? O, udało mi się. No, jak widzicie, ja nie ogarniam. <laughs> Mam jeszcze rada, wypadałoby go wykorzystać. I skopać komuś pośladki. Na przykład tej, tej. Annie. To za głupek. <laughs> Jaki koleś. O, co tu robi Kain? Czy Kane? Chyba to wygramy. <laughs> Coś, coś na to wskazuje, że wygramy. Ciekawe. <laughs> Dobra.
Nie mam many, nie mogę się wbić. O! Zwycięstwo. <laughs> O, masakra. <laughs> Jakoś się udało, panie i panowie. To mi się podoba. Dobra, panie i panowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek z Lola. <laughs> Pierwszy mecz, mecz był totalnym shitem, ale drugi był całkiem przyjemny, więc jak na razie mi się podoba. Jeśli chcecie, zapraszam was na mojego Discorda. Link oczywiście znajdziecie w opisie. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Do zobaczenia w kolejnych. Na razie.